Dzień dobry ze słowem witaj 16 stycznia w czwartek, dziś dzień powszedni i nadal jak w poprzednich dniach wsłuchujemy się w Ewangelię według świętego Marka posłuchajmy dzisiejszego fragmentu. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trendowaty i upadłszy na kolana, prosił go, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do Niego. Chcę. Bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: Bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do niego.